E, więc dobrze. Czy ktoś był z was na serialu, właściwie na, na filmie It dwa?
Nope.
Nope.
Kurde, podobno jest super fajny.
Słyszałem, że jest bardzo jak Stranger Things.
Ale jedynka to taka średnia.
Tak, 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 że to jest taka mroczna baśń.
No.
I chciałbym się wybrać, tylko jeszcze nie oglądałem jedynki. I się umówiłem z synem, że obejrzymy razem jedynkę, bo się boję sam. Mój syn ma jedenaście lat, na pewno będzie mnie wspierał duchowo. I potem pójdziemy razem na dwójkę.
<laughs> To nie jest dobre zdanie, stary.
Gdzie mam jedynki? Między dwójkami, <laughs> kuźwa.
<laughs> Co to za pytania, kurde, anatomiczne?
Nie wiem, o co chodzi.
Ty w Polsce oglądasz te okropne rzeczy z karłami.
Skąd wiedziałeś?
<laughs> Kiedyś jakby nie wyczyściłeś przeglądarkę, ja potem sobie sprawdzałem, co
O Boże. Rok znowu się nakręca jak kobieta. No chyba twoja. Ach, nie żartujmy. Ty nie masz kobiety i nie będziesz miał, nie? Opowiadają za, za wiesz. Nie, nie, nie jeden kleks tam, wiesz, się wydarzył.
A ja właśnie też słyszałem, że prawdziwi twardziele pierdzą przy sikaniu. Tak słyszałem.
Ale, ale, ale przecież co za problem?
No to nie jest prosta sprawa.
I tak siedzisz na kiblu, nie?
<laughs>
Nie?
O Jezus, nie no.
To może zacznij robić wartościowy własny content. I nie będzie tego, co za kutas, no. Kurde, ja się otwieram, a ten mi jeszcze dojebał. Weź, ziomek, o co ci chodzi? Nie kochają cię w domu? Przyjemność ci to sprawia, że jeszcze komuś dopieprzysz? Kopanie leżącego to jedyne, na co cię stać? Chryste, panie. Co za ludzie, kuźwa. Ale kutasem jesteś strasznym. Niesamowite po prostu. Gratuluję ci. Mam nadzieję, że cię żona zostawi i że będziesz ojcem cudzych dzieci.
Meczu.
Ja jestem w Zobacz Klub.
O! Czekaj, kurwa, spadłem z krzesła. Nie mam się jak podnieść, jestem w bardzo niewygodnej pozycji. Kurde, nogi mi się zakleszczyły.
A gdzie ci zakleszczyły?
No pod, pod krzesłem w tych trybach, ja pierdzielę. Chciałem się zsunąć tylko. Boję się, że jak popuszczę dalej, to polecę, wiesz, po prostu jak... Bartek pyta, w co gram. No nie jeszcze w nic. Już miałem jakiś... Nie wiem, Bartek jest miły, więc nie, nie chciałem... <laughs> Chciałem pozwolić sobie na żarcik, ale nie znamy się z Bartkiem, więc... Żarty z gry, z gry wstępnej z jego starą mogłyby źle się spotkać ze złym odbiorem.
Ale ładnie, o widzisz, tak musisz kombinować.
No właśnie to teraz próbowałem nad piłką i...
Właśnie tak musisz, kurde, robić.
O kurwa! No po prostu, przepraszam, wyrwało mi się.
Wow, go!
Czy ja robiłem test na ojcostwo? To, że twój ojciec cały czas go po, po, ten powtarza, to nie znaczy, że każdy chce.
A ten dalej ciśnie.
No, to, no to bardzo, Inrek, bardzo ci dziękuję. Aż, aż uważam, że sobie zasłużyłeś na suba. To znaczy musisz sobie sam kupić, ale e, mniejsza z tym.
To zgon... No,
No, wiedziałem. Kurde, info o tej rakiecie jest tak za późno totalnie. No skurwysyn, no, no przecież to się tak nie da, no. Enemy cruise.
S L D, Social D, czekaj, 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 S L D.
No to zagraniczny.
Polskie Stronnictwo Ludowe.
Oh, shit!